Spędźcie z nami jesienny weekend w Pałacu Mała Wieś. Przez ostatni natłok wrażeń i fakt, że zaraz wylatuję i nie będzie mnie prawie miesiąc. A gdy wrócę, to zaraz będzie już grudzień, postanowiliśmy spędzić weekend tylko we dwoje w pięknej jesiennej aurze. W piątkowy wieczór zameldowaliśmy się w hotelu i udaliśmy się na kolację inauguracyjną całego weekendowego winobrania.
Kola.
Kolacja wraz z wine pairingiem była doskonała, a ja uwielbiam zachwycać się nad jedzeniem, które jest po prostu sztuką. W sobotni poranek pogoda nas nie rozpieszczała, natomiast nie powstrzymało nas to przed zaplanowanymi aktywnościami na zewnątrz.
Lecz.
Najpierw mały beauty moment dla mnie i godzinna praktyka jogi, na którą przyznaję, że już dawno nie miałam chwili, więc bardzo się cieszę, że dziś była ku temu okazja.
Na.
No bo wiecie, nie samym padlem człowiek żyje, a ja naprawdę poczułam, że dawno się nie rozciągałam.
No ja.
Zaraz po praktyce przejechaliśmy segwayem do winnicy przy pałacu.
Zaraz.
Ja bardzo lubię odwiedzać winnice, ale zazwyczaj robię to latem, zresztą tutaj w tej w Pałacu Mała Wieś byłam ostatnio w czerwcu.
Wej.
I może to był błąd, bo właśnie jesienią jest tutaj najwięcej do roboty.
I
Jak możecie się domyśleć, kalosze okazały się naszym najlepszym zakupem, dzięki czemu w pełni mogliśmy oddać się przechadzkom między winoroślami, zbierając winogrona ze szczepu Pinot Noir.
Jak. Dzięki.
Było to bardzo przyjemne, a czas leciał nam niesamowicie szybko, a mi przypomniały się czasy dzieciństwa, kiedy pomagałam rodzicom na działce. Chyba nie muszę wam mówić, że takie winogrona prosto z krzaczka smakują o niebo lepiej i w ogóle zupełnie inaczej niż te sklepowe, więc też nie mogliśmy się powstrzymać. A świeżo wyciśnięty z nich sok na świeżym powietrzu to był jakiś obłęd.
Trzymać.
A później przyszedł czas na lunch. W trakcie oczywiście kolejna degustacja, chwila drzemki, no i kolacja.
Jem.
Ponownie wybrałam kaczkę, bo to moje ulubione jesienne danie. A później już tylko błogi relaks, czyli sauna, balia i serial pod ciepłą kołdrą. A tu już niedziela, czyli niestety czas na powrót.
A tu. Op.
Opuściliśmy pałac i udaliśmy się w odwiedziny do dziadków Kuby.
Ja.
Ja ogólnie nie przepadam za jesienią, no ale zobaczcie, koło tych kolorów nie można przejść obojętnie. W domu jeszcze zimowa herbatka i tak zakończył się nasz weekend.